Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W odcinku pod tytułem Ukryte miejsce. W tym odcinku udamy się do pewnego ukrytego miejsca, do którego będziemy musieli użyć surfowania. Ale co tu będę dużo opowiadał, zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę w miasteczku Petalburg. Po walce z liderem nasze Pokemony nie mają się najlepiej, więc udajmy się do centrum Pokemon. I mamy telefon. Witaj Brandon, tu Diana. Wczoraj stoczyłam walkę i wygrałam, to fantastyczne. I trenerzy ciągle do nas dzwonią. To może być dość denerwujące. Leczmy szybko nasze Pokemony i troszeczkę ułóżmy sobie inny skład. Bo będzie mi do składu potrzebny Marshtomp. I wezmę go za Winouta, bo nie będę właściwie go póki co trenował. Bo jego trening naprawdę jest trudny, nie zna żadnych ataków atakujących i raczej nie pozna. I w poprzednim odcinku też dostaliśmy HM03, który zawiera potężny atak Surf. I nauczę go właśnie Marshtompa, bo on jako, może nie jedyny, ale może go poznać. Poznać go jeszcze może Linoone. Ale po co Linoonowi Surf? Zresztą wodny Pokemon mocniej uderzy wodnym atakiem niż na przykład normalny. To też jest właśnie cechą charakterystyczną typów, że mocniej walą atakami swojego typu. I zamienię go za Water Gun, bo po co Marshtompowi dwa wodne ataki. Tym bardziej, że Surf jest silniejszy, wali za 90 chyba i może potknąć. No to teraz wypróbujmy surfa. Pływać możemy na każdym zbiorniku wodnym. Więc ruszajmy Marshtomp. I od razu zmieni nam się muzyczka na taką dość fajną. Tu mamy Max Revive, kolejny nowy przedmiot, który, jak zapewne wiecie, Revive nie leczy Pokemona, ożywia zemdlonego Pokemona, ale nie leczy mu HP na maksa, a Max Revive właśnie mu je leczy. I tutaj pozostawiamy takie ładne ślady na tej wodzie, na zwykłej, znaczy na morskiej, że tak powiem, takich śladów już nie ma. I na wodzie też spotkać nas mogą dzikie Pokemony, tak samo jak w trawie. Tu mamy też Itera.
I tu jest jeszcze jeden ukryty przedmiot. O, i proszę bardzo, walka z dzikim Pokemonem na wodzie. A zaatakował nas dziki Marill, którego sobie teraz pokonam. Nie wiem, czy mi się opłaca ciąć, więc nie będę wycinał walki. Tak, i na wodzie są Pokemony o bardzo zróżnicowanych poziomach. Mogą być od poziomu 5 do nawet 35. I tutaj mamy Rare Candy, czyli gratisowy level dla Pokemonów. No i to wszystko w tej okolicy, więc udajemy się z powrotem do miasta Rustboro. Ale nie będę nagrywał drogi, więc cięcie. No jesteśmy w drodze do Rustboro na ścieżce 104. Zatrzymam się tutaj, dlatego że pojawiła się tu nowa osoba, z której warto zagadać. Kwiaciarnia zaczęła sprzedawać sadzonki. Strasznie się z tego ucieszyłam i poszłam na zakupy. Nie potrzebuję więcej tego białego zioła. Mógłbyś się wziąć? I dostaliśmy białe zioło. Cóż, nazwa mówi sama za siebie, ale białe zioło jest przedmiotem do trzymania dla Pokemonów, który leczy, może nie leczy, ale gdy na przykład zostanie Pokemonowi obniżony atak, on go podwyższa na normalny stopień. I tak jest ze wszystkimi statystykami, obrony i tak dalej. No i w tej kwiaciarni zaczęto sprzedawać sadzonki, więc może zobaczymy. I proszę bardzo, mamy tutaj kwiaty różnego rodzaju rośliny do sekretnej bazy. Więc możemy sobie pokupywać po prostu parę roślinek. A może sobie kupię dwie tropikalne roślinki. Ale dekoracje do sekretnej bazy są dość drogie, więc no będziemy musieli się troszkę wykosztować. No i od tej chwili, kiedy pokonaliśmy już piątego lidera, trenerzy z nami będą chcieli walczyć już po więcej razy. I proszę bardzo, Bogacz Winston z tej ścieżki chce z nami walczyć. Tak. I teraz możemy stoczyć z nim walkę. Zanim przegrałem, nauczyłem się całej masy rzeczy o Pokemonach. Tak. I toczymy kolejną walkę z tym samym trenerem. Wiem, że był to odcinek akurat niewypałowy, gdy miałem z nim walczyć, zapomniałem włączyć nagrywania, ale tym razem stoczymy normalną już walkę. I trenerzy, gdy walczymy z nimi drugi raz, zazwyczaj mają silniejsze Pokemony. Ale oczywiście jest limit ich siły. Trenują Pokemony do pewnych poziomów i później już koniec. Nie będzie mocniejszych Pokemonów.
Akurat ten trener będzie miał chyba Linoona do 34 albo 3, do końca nie jestem pewien. I lepiej zmienię Pokemona z Boltoja, bo przy obniżonej celności jeszcze byłoby duże ryzyko walki. Anorith sobie poradzi. Bez problemu. Odor Slut. Teraz nie możemy zwiększyć cel unikliwości. Ale i tak przecież nie możemy zwiększyć, bo Anorith nie zna żadnych ataków zwiększających unikliwość. No i wygraliśmy kolejną walkę z bogaczem Winstonem. Przegrałem znowu? Dlaczego nie mogłem wygrać? I od bogaczy jak zwykle cała kupa pieniędzy, że tak powiem. No i na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to jest rzeka, ale to jest jednak jezioro. Bo możemy sobie popłynąć tutaj i mamy koniec. I mamy tutaj też kolejny przedmiot, PP Up. No i tutaj też mamy wodę, ale już po niej pływać nie możemy. Ewentualnie sobie porobić takie ślady. No to chodźmy teraz na północ od Rustboro, żeby dostać się do pewnego nowego miejsca, o którym mowa w tytule. Bo dostać się do niego nie będzie aż tak łatwo. Najpierw musimy przejść przez pierwszą plażę, popłynąć już przez morze, ominąć drugą plażę. No i dopiero teraz się tutaj dostaliśmy. Ale najpierw zajdziemy tutaj w lewo, bo do tamtego miejsca dochodzi się w prawo. I tutaj mamy takie drzewko, w którym możemy sobie zrobić sekretną bazę. I właśnie w tym drzewku sobie ją urządzę. Tak, to drzewko ma naprawdę dużo miejsca, ma jakby dwa pokoje. I można sobie fajnie zrobić tutaj bazę. Więc zaczynajmy dekorować. Kupiłem dwie roślinki i je tutaj sobie ułożę gdzieś. Nie, tutaj nie, bo nie będę mógł przejść. Tak po kątach myślę, że będzie dobrze. No i już nasza baza zaczyna nabierać swojego, jakby to powiedzieć, uroku. No dobra, więc teraz mamy sobie tutaj tu bazę i możemy sobie przychodzić do niej, kiedy chcemy. Ale jak widać, tutaj jest cała masa trenerów, których teraz pokonamy. Walczę w biegu, spróbuj za mną nadążyć.
I sportmenka Kira chce z nami walczyć. Wysyła do walki Doduo. Pokemona, którego już dobrze znamy. No może nie tak dobrze, ale znamy. Nasz Baltoy poradzi sobie jednym ciosem. Tak jest. No i teraz kolejny nowy Pokémon, Dodrio. Jest to wyższa forma Doduo. Pokémon całkiem, całkiem silny, więc lepiej uważać. No na szczęście używa Fury Attack. Ataku Furii, który wali od 2 do 5 razy. Jest cała masa takich ataków, które walą od 2 do 5 razy albo i mniej. O! I starożytna moc podwyższyła nam wszystkie statystyki. To teraz Rock Tomb. No i już podkręciła nam szybkość, no i walnęliśmy pierwsi. To jest właśnie zaleta starożytnej mocy. No i nasz Baltoy prawie zdobył poziom. No i pokonaliśmy też trenerkę Kirę. Zadyszała nam się po ciężkiej walce. No i tutaj mamy kolejnego trenera. Ty! Mój Machop! Żądam walki! Mówisz, masz. I teraz czarny pas Koichi chce z nami walczyć, wysyła do walki Machopa. My wysyłamy do walki naszego Boltoja. I mam nadzieję, że wystarczy jeden Psybeam. I jest, starczy. No i tym samym nasz Baltoy ma kolejny poziom. 34. Ładnie podskoczyły mu statystyki i teraz kolejny nowy Pokémon, Machoke. Do walki z Machokiem użyję Swablu. Swablu sobie z pewnością poradzi. No i Machoke jest wyższą formą Machopa. Spróbuję go uśpić na początek i się udało. Bo jak wiadomo, nie za każdym razem kołysanka nasza zadziała. I możemy sobie śmiało atakować pikiem. Walę pikiem, ponieważ jest atakiem typu latającego, a ataki typu latającego świetnie działają na Pokemony walczące. No i Machoke mocno śpi. Na szczęście nie budzi się. No i chyba tym samym Swablu zdobywa... Tak, zdobywa kolejny poziom. I pokonaliśmy Koichiego. Auć, auć, auć! Dostało mu się.
To teraz zmieńmy sobie Pokemona na Anorita, bo jeszcze on nie ma poziomu. Nasz Linoone ma jeszcze przedmiot, jakim jest Ripple. I warto też jest zajść też tutaj, ponieważ tutaj jest kilka przedmiotów, a mianowicie TM01 zawierający atak Focus Punch, o którym już wcześniej mówiłem. Nie, tu już więcej nic nie ma. I tam jeszcze wyżej jest jeden przedmiot, ale żeby przedostać się przez to osuwisko, musimy użyć rowera. Niedługo będę musiał zmienić rower, bo Matchbike w miejscu, do którego niedługo się udam, nie będzie zbytnio potrzebny. I tutaj mamy Iron. Witaminę, która zwiększa obronę Pokemona. W tłumaczeniu na polski jest to żelazo. I żelazo wciśniemy Boltojowi, bo on nie ma najlepszej obrony. No to teraz zjedziemy na dół. Albo lepiej w ogóle zejdę z tego rowera, bo ciężko się nim jeździ w tych warunkach. I tutaj mamy kolejny nowy przedmiot, Heal Powder. Heal Powder, podobnie jak Full Heal, leczy wszystkie statusy Pokemona, ale obniża mu szczęście, ponieważ jest bardzo gorzki. I tu mam kolejną walkę z dziwnie ukrytym trenerem. Przyjmij to! Ultra atak Pokemona Ninja! No i toczymy kolejną walkę z chłopcem Ninja Jaydenem, który jest do walki Naniaska. My wysyłam do walki Anorita. Anorit chyba nie byłby najlepszym przeciwnikiem dla Naniaska. I Naniask używa ataku Screech, czyli ataku piskiem, który mocno obniża obronę. Jest to bardzo praktyczny atak. Zawsze jak mam okazję, to go biorę. I Naniask ma zdolność Speed Boost, która teraz się pokazuje i w każdej turze zwiększa jego szybkość. Świetna zdolność. Mają ją tylko dwa Pokemony. Przynajmniej w generacji trzeciej, bo jak jest w czwartej i piątej, nie wiem. No i kolejny Pokemon Gulpin. Pokemon, którego nie bardzo lubię. Chociaż całkiem nawet mi się podoba jego przemiana Swalot. Nie wiem dlaczego. O, i Metal Claw wzmocnił nam atak. Ale Gulpin użył Ensor i będę musiał dalej walić Metal Clawem. No ale mimo wszystko wygraliśmy walkę. Na szczęście nie zostaliśmy otruci przez Gulpina. Ła! Nasza strategia zawiodła! Tak, nie każda strategia jest niezawodna. No i tutaj mamy kolejny, nowy rodzaj trenera. Wydajesz się być... Dotrzymaj mi towarzystwa.
I ekspert Timothy chce z nami walczyć. Wysyła do walki Hariyamę. Nowy trener to i nowy Pokémon. Hariyama jest wyższą formą Makuhity. I Hariyama i właśnie Makuhita też znają atak Fake Out, który potyka. Za każdym razem. Chyba że Pokémon ma zdolność Inner Focus, czyli skupienie, wtedy potknąć go nie można. No i Hariyama użył teraz bardzo silnego ataku Vital Throw. Nasze ataki nie są na niego zbyt efektywne. I nasz Anorit też nie dał mu rady. Myślałem, że sobie poradzi. No ale cóż, Alakazam sobie na pewno poradzi. No. No i chyba tym samym Alakazam zdobywa kolejny poziom. 34. I pokonaliśmy eksperta Timothy'ego. Jesteś znacznie silniejszy niż sobie to wyobrażałem. Ta przegrana długo pozostanie w mej pamięci. Jeśli pozwolisz, to chciałbym móc stoczyć z tobą jakąś walkę. Jeszcze jakąś walkę. I dostaliśmy numer od eksperta Timothy'ego. Wypadałoby ożywić naszego Anorita, dlatego użyję na nim Revive. Bo Anorit przyda mi się w następnej walce. I do następnej walki też nie będę używał Alakazama, tylko Marshtompa i pokażę wam Surf. No to zaczynajmy kolejną walkę, tym razem 2 na 2. Moje Pokemony mają czarny pas. Nasze oczy się spotkały, już nie ma ucieczki. Skoro nie ma ucieczki, musimy podjąć wyzwanie. I toczymy kolejną walkę z walczącą dziewczyną Helen i psychiczką Alex, które wysyłałem do walki Meditite'a i Kadabra. My wysyłamy do walki Anorita i Marshtompa. Anoritem od razu biorę się za Kadabrę, a Marshtomp użyje Surf. Surf działa na oba Pokemony. Niestety Meditite się ochroni, używając tego Dedekta. I niedobrze, nasz Anorit został oszołomiony. Meditite się obronił, a Surf wali potężną falą wody.
Surf też może potknąć. I kolejny nowy Pokémon, Kirlia. Kirlia jest przemianą Rattlesa. No i już lepiej zmienię Anorita na Swablu bodajże. Tak, Swablu. A Marshtomp po prostu wali dalej. I Meditite używa kolejnego nowego ataku, Hidden Power, który jest typu normalnego, ale zmienia swój typ w zależności od typu Pokemona. Marshtomp jeszcze raz używa Surfa i tym samym załatwia oba Pokemon. I zostaje tylko jeden. O, i Anorith ma kolejny poziom też. Zostaje tylko jeden Pokemon do pokonania, Makuhita. Dobrze pamiętam. No i Swablu, co ciekawe, pokonała go jednym atakiem sekretnej mocy. No i pokonaliśmy te dwie trenerki. To zbyt upokarzające. Ach, nieźle. Trochę kasy. No i tutaj mamy kolejne nowe jagody, jakimi są Klepsiberries. Mamy ich tutaj 6, więc zbierzmy je wszystkie. Klepsiberries mają takie dość ładne i duże kwiaty. Łatwo bardzo jest rozpoznać te jagody. Więc teraz wypadałoby coś o tych nowych jagodach powiedzieć. A więc Klepsiberries sprawiają, że Pokémon staje się bardziej przyjazny, ale obniża to jego atak. I właśnie, gdy mamy Pokemona, który nas nie bardzo lubi, damy mu jagodę i dostaje plus 5 bodajże punktów do szczęścia. I wtedy niektórym Pokemonom to się przydaje do ewolucji, jak było w przypadku naszej Crobat. No i zobaczmy jeszcze tagi tej jagody. Więc ma rozmiar 5,9, sala jest twarda, ma smak kwaśno-gorzko-cierpki. Niezła mieszanina smaków. No i jest to rzadka odmiana, ukształtowana jak korzeń. Wyrastają z niej ogromne kwiaty, co zresztą wcześniej widzieliśmy.
No i w tych trawach żyje kilka nowych Pokemonów. I oto jeden z nich. Jest to Jigglypuff. Pokemon balon typu normalnego. Jigglypuff nie jest zbyt silny i nie mam zamiaru go łapać, ale może nam troszeczkę namieszać. No cóż, spróbujemy go pokonać naszym Anolitem. Mimo bardzo niskich HP. O nie, rollout. No to już po nas. Norit znowu nas zawiódł. Jak mógł. No cóż, to wyślę do walki Boltoja. No i pokonaliśmy dzikiego Jigglypuffa. To miejsce jest jedynym miejscem, gdzie można złapać Jigglypuffa i Swellow, czyli wyższą formę Taillowa. Oprócz tego właśnie żyje tutaj Taillow i Swablu. Żadnych więcej nowych Pokemonów. No i to wszystko w tym odcinku. Więc zapiszmy grę. Już mamy 26 godzin. 27 prawie. Dość długo. No cóż, i zobaczmy, co będzie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W następnym odcinku wypłyniemy na pełne morze, gdzie spotkamy całą masę trenerów i zwiedzimy sporo nowych miejsc. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć!